Rybki kochane, a co tu się takiego zawaliło u Was? Co tu się wydarzyło, kochani? Co to za wieża? Co tu upadło? Coś się dzieje lub coś się wydarzy w tym tygodniu. Widzę jakiś wybór. Ktoś chyba wybiera jakąś inną drogę, inną partnerkę, być może inną drogę życiową, po prostu coś, zmiana, zmiana kierunku, jakaś decyzja w związku z tym upadkiem. Co się posypało, kochani moi? I widzę takie dwie możliwości. Ktoś się rozstał, czyjś świat legł w gruzach i ktoś myślami ucieka w ciężką pracę. Ktoś sobie nie radzi, ktoś musi to przepracować po prostu. Na tą chwilę nie wie, gdzie ulokować emocje i po prostu zamyka się w pracy. Albo u kogoś jest właśnie wybór związany z pracą. Coś w pracy legło w gruzach i teraz zastanawiasz się, jaką drogę wybrać. Kochany, bądź gotowy na zmiany. Wprowadź w życie to, co już od dawna chodzi Ci po głowie, bo czuję, że te zmiany są bardzo potrzebne. Coś się zawaliło, a co się wali? Wiadomo, coś, co nie jest nam potrzebne. Także, kochani, widzę, że w tym tygodniu no będzie się u Was działo, ale fajnie, dobrze, niech się dzieje, niech się oczyszcza, niech robi miejsce na nowe. Jestem ciekawa, co w tej pracy. Jeżeli masz taką ochotę podzielić się ze mną w komentarzu, co się dzieje w Waszej pracy, bądź kto z Was ucieka w pracę przed tym wszystkim, no to czekam, kochani. Także dla Was tak na ten tydzień. Zobaczymy jeszcze kartę radę od mistrzów duchowych dla rybek. Spójrz oczami innych, kochani. Spróbuj zauważyć sytuację, w której się znalazłeś, oczami drugiej osoby. Nawet jeżeli nie zgadzasz się z tą osobą na ten moment, postaw się na jej miejscu, pomyśl, jak ona może odbierać Twoje argumenty, bądź to, jak Ty ją traktujesz. Po prostu zauważ, spróbuj się wczuć, zmień perspektywę, pomyśl, co ona, on myśli teraz o Tobie po tym wydarzeniu, jeżeli coś się między Wami stało. Kochani, wszystkiego dobrego na ten tydzień Wam życzę.